No więc tak, witam w kolejnym odcinku z serii Let's Play Divine Divinity. No i zaczynamy już grać. W tym odcinku dojdziemy do karczmy pod Krasnoludzkim Bochnem. No i obejdziemy tutaj sobie okolice, może wbijemy level, może będzie jakaś fajna rzecz. No ale już teraz, yy, którędy to mam iść? Ha. Jakbym tędy poszedł, to bym spotkał tam parę orków, może by mnie nawet zabiły. Nie, pamię nie, nie pamiętam już zbytnio, ale wolę już chyba raczej tą, tą drogę. No yy, i przepraszam was, że tak późno wychodzą te odcinki z tej serii. W ogóle tam próbuję jakoś to wszystko jakoś ogarniać powoli, powoli, no coraz szybciej próbuję to robić, no ale nie mam jakiejś takiej zbytniej motywacji do tego, tak wiecie, odwiedziny, odwiedziny na mojej, na moim, króliczek, odwiedziny trochę zanikły tutaj na moim kanale, tak samo mnie trochę demotywuje. Co jest? O, dobra, bijemy tak ją na żywca. Tet, tet, tet. No, też nie ma jakichś takich komentarzy, nawet jakby były z dwa komentarze na pięćdziesiąt filmików, to i tak to by mnie zmotywowało. Tak, ja lubię, ja lubię to czytać, ja wolę, ja lubię odpowiadać, ja lubię e, pomagać wam, jeśli macie jakiś problem i w tej grze, a jeśli nie w tej grze, no to jakiejś innej. No, lubię, tak, wiecie. To mnie motywuje do nagrywania kolejnych odcinków, a teraz jakoś tak wiecie. Ale nie wiem, nie wiem, czy to kogoś obchodzi, nie wiem, czy ogląda ktoś to. Mam, mam dwóch widzów, z tego co pamiętam.
I have too much to carry. I must drop some items first.
A, to dobra, nie będę tego brał. Ehm... No to też może dla nich będę to nagrywał, bo nie ma więcej ludzi. Nie ma jakichś chętnych bardzo. No, jestem tym zamartwiony. No ale ciut, to, to jest, to jest je, tylko moja i wyłącznie wina, bo nie wiem, tutaj przynudzam, a tutaj to.
Matter with you, damn human? I am great.
Spróbuję, żeby te serie były y, nieco ciekawsze i w ogóle postaram się to <laughs> nadrobić wszystko. Ale też widzę, że chyba Divine Divinity, ta seria moja to jest chyba najciekawsza z wszyscy, całej playlisty na YouTube. Tego... Y, mm, o, nie będę tego brał. A, dziki idzie, dziki idzie! Dziku. Um, przeczytajcie sobie tą notkę. Ja tutaj wiem co. O co chodzi. No nie będę tego otwierał, bo jak mnie jebnie coś, to co będę? No, mogę atakować! Z czarem, no. No, o co chodziło w tym przedtem? Dobra, nieważne.
No, patrzcie, dość dużo expa no tutaj idzie. No, chyba nawet więcej niż na orkach. Mm, trochę dziwne to jest. O kur... Dam radę, dam radę, dam radę. Czego on ucieka? Chodź tu, gnoju. Wow, ha. <laughs> Dobra. Chyba... Kurczaczek! Coś mu... Coś, coś mówiłem chyba. No tak, to jest zamek Stormfist. Storm, coś tam. Czekajcie. To jest zamek Storm, coś tam. Czekajcie, wejdziemy. Stój pan, mój panie. Hmm, hmm. Hmm. No. No, żeby tutaj wejść, albo musimy wykonać y, misję z, z podłożeniem tutaj właśnie tej bomby koło orków. Albo chyba odzyskać, znaczy znaleźć mordercę księcia. No i jeszcze może zatruć studnię. Chyba to, to były chyba te trzy opcje. Nie pamiętam już, już to jest chyba tyle. Tak, i wtedy po tych wykonaniach tej misji dostaniemy takie specjalne zaproszenie. No i możemy wejść do zamku. Tylko wiecie co, radzę nie wchodzić zbyt wcześnie do zamku. Dopiero jak wbijemy tam dość wysoki poziom, tak koło dwudziestego, to nawet więcej, więcej. dwadzieścia dwa, coś takiego, bo... Yy, zresztą zobaczycie, może <laughs> kiedyś tam w odcinkach, może dobrnę do, tego, do tej części, co właśnie wyjdę z zamku Stormfist. Dobra, a teraz jesteśmy właśnie w Straży Miejskiej. Wy sobie to czytajcie, to będę przewijał to powoli. No, tak, odkryj mordercę księcia. Właśnie nam się ta ym, misja yy, pojawiła. Yy, tutaj lepiej nie wchodźcie, bo tam może się zamknąć yy, nasz, stra-, nasz, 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 nasz ten oficer, a będzie nam jeszcze potrzebny do, w rozmowie takiej jednej. A ja nie używam jakiegoś spaczowanego mm, Divine Divinity, tylko ja mam po prostu tą pełną wersję, to wszystko. A też warto popatrzeć na handel do, u tych strażników, bo wiem, mogą mieć fajne rzeczy.
This door is locked tighter than a dwarf's ale purse.
Yy, ja głównie patrzę dlatego, jak mam kasę, że mają książki a, czaru, co nie? No to patrz, patrz, nie pomagają.
Ale frajerzy. Wow, już nie mam takich potek. A więc dobra, dojdziemy tak jakoś. Nie wiem, jak dojdziemy, ale spróbujemy dojść. O, do tej, do tej karczmy. Dobra. O kurwa. No, co jest? Przepraszam, tak jakoś mnie dziwnie. Jestem poddenerwowany. Przeleciała taka wielka osa! O, dzionek jest, dzionek, dzionek, dzionek. Dobra. Będę musiał sobie w tej karczmie posprzedawać parę rzeczy. Kupię, załatwię. A raczej kupię. O, um, miksturki. No. Mamy filmik. Nie ruszacie! Luz. O, porucznik Ron. Ron? No. E, tak jest, w czym mogę pomóc, poruczniku? Mhm, mhm. E, wiecie, tutaj lepiej odpowiadać tą opcję taką, że wiecie, że nie wiecie nic o tym, no i w ogóle takie rzeczy. No, do, dostaniemy doświadczenie. Tak, dyplomacja to podstawowa rzecz do przetrwania tutaj. No dobra, może nie podstawowa, no ale ważna rzecz, żeby, ważna rzecz po prostu, tak. Um, dobra, tutaj zrobię sobie na razie cięcie, zobaczę, jak to wszystko się nagrywa i w ogóle tak, tak, dobra. Dobra, widzę, że wszystko się ładnie, wszystko nagrywa, będzie to fajnie i w ogóle. Dobry, szyfuniu, zamarujesz, właśnie tutaj dopiero. Zamiaruję, a dobra, dobra, niech będzie, dobra, ale nie fikaj. Hmm. No, ale, no dobra, jeśli przed walką z Bar... z Barkowi, nie wiem, jak to przeczytać, nieważne. Eee, Tibo, wyglądałeś normalnie? To, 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 to znaczy, mogło ci się zmienić wygląd, a nie słownictwo. No, podziwiaj, jak wyglądam. Wyglądam. Okej. Taka dziwna jest ta karczma, nie podoba mi się troszeczkę ta muzyczka, którą zresztą za chwilę usłyszycie. Eee, jest taka... taka dziwna. Ale ogólnie i tak uwielbiam klimat tych karczm. Bardzo mi się podoba, w ogóle wszystko jest świetne. Świetne, świetne, świetne. Okej, okay. Pa, pa, pa. Popatrzę sobie troszeczkę tutaj, co mają goście za, do zaoferowania. A, widzę, że właśnie nic. O, kaczmaryczka ładna. Mhm. Dobra. O, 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 o. Water. Łe, water. Witaj, co ci się sprowadza? Widzicie? I właśnie spotkaliśmy drugiego pomazańca.
Hmm. No to dobra. Patrzcie, gość jest przykokszony, ja pierdzielę, normalnie. Jeee, dobra, mamy jeszcze sporo czasu. Dlatego, dlatego. Wow, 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 wow. Oj, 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 przepraszam, no, przepraszam. To jest, to jest jego mieszkanie? Kurde. Nie zobaczyłem właśnie. Ej, wiecie co? Zrobię autozapis. Co się stanie? Zrobię auto, a, a zapis szybki. A zobaczymy, co się stanie. Hmm. Okej. Weźmiemy mu kasę. Patrzcie. Nic się nie stało! Dobra. Jest, nic się nie stało. Na szczęście strasznie przybiegła i nie zakneblowała nas. Tak, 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 dobrze jest.
The container appears locked.
A, butelka piwa. Dobra, tutaj śmiesznego krasnoluda znajdziemy. Glenborus. Tu niedaleko są. Ważnie patrzcie, co ja robię. Żeby zdobyć ten zwój, to patrzcie, co, rob- co ja robię. Hmm. No, widzicie, jeszcze reputację. Aż trzy reputacji dostaliśmy. I patrzcie, co jest na stoliku. A, nie, nie chodzi o ten porter. Nie. No właśnie, zdobyliśmy jeden zwój czaru. Krasnoludów. Dobra, nie będę go tutaj okradał. Boże, ja tu nie jestem tak...
It's quite securely locked.
Nie jestem takim złym człowiekiem. Wziąłem mu tylko parę rzeczy, no. Dobra, pasuje jeszcze pogadać z barmanem. Oj Boże. To jest właśnie frajer. Dobra.
Mhm. Dobra, widzę, że już się powoli czas kończy, ale i tak jeszcze mam troszeczkę kupię. Zjem sobie. Tak, no spokojnie. Obiadek. Oj. <laughs> Ładunek. O, widzicie, tutaj nam mana wzrasta. Tyle? Najedzony jesteś? Dobra. Hmm. Hmm, chciałbym jeszcze... A to dobra, nie, to, to w następnym odcinku zrobię. Bo tu jeszcze mamy y, parę misji i w ogóle. Y, w tej, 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 tej karczmie. A co w następnym odcinku zrobimy? Y, szczerze mówiąc nie wiem. Ale chyba, chyba dojdziemy już tam. Nie no, nie, nie, nie. Pójdziemy sobie tutaj do karczmy. Mm-hmm. Tak, pójdziemy tutaj do karczmy i chyba się na targowisko. Tak, tutaj na targowisko. E, e, dzielnicę, na dzielnicę kupiecką pójdziemy. No i tam spotkamy doktora Elrata. E, nie wiem, czy jego sekret tak, wiecie, rozplątam tam tak szybciutko. No, ale zobaczę. Dobra, przyjazd. No, widzicie? Tak, z tą maską pogadamy później. No to dobra, <laughs> już nie będę tak zamulał, bo normalnie tragedia. Ym, to na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, krytykujcie, chwalcie mnie i do zobaczenia. Już niedługo. Cześć.